Cześć! Rolnictwo to jeden z najważniejszych sektorów gospodarki, a jednocześnie jeden z najbardziej niezrozumiałych. Wokół pracy rolników i funkcjonowania gospodarstw narosło wiele mitów, które nie tylko wpływają na postrzeganie branży, ale często mijają się z rzeczywistością. W tym odcinku obalimy najczęstsze mity o rolnictwie, pokazując, jak wygląda życie na wsi i produkcja żywności w dwudziestym pierwszym wieku. Mit pierwszy. Rolnictwo to łatwa praca. Praca rolnika to jeden z najbardziej wymagających zawodów. Wymaga wiedzy z różnych dziedzin: agronomii, ekonomii, mechaniki, biologii czy zarządzania. To praca fizyczna i intelektualna, często przez siedem dni w tygodniu, niezależnie od pogody. Wielu rolników musi podejmować szybkie decyzje związane z pogodą, rynkami zbytu czy awariami sprzętu. Mit drugi. Rolnicy otrzymują ogromne dopłaty i nie muszą pracować. Jaka jest prawda? Dopłaty są często niezbędne, aby gospodarstwa były opłacalne. Dopłaty pokrywają część kosztów produkcji, ale nie są zarobkiem. W wielu przypadkach koszty nawozów, paliwa czy sprzętu rosną szybciej niż dopłaty. Rolnicy muszą spełniać rygorystyczne wymagania, aby otrzymać wsparcie, co wiąże się z dużą biurokracją. Mit trzeci. Rolnictwo niszczy środowisko. Jaka jest prawda? Nowoczesne rolnictwo coraz bardziej dąży do zrównoważenia. Rolnicy wdrażają praktyki takie jak rolnictwo regen-, regeneracyjne, stosowanie nawozów precyzyjne czy sadzenie międzyekologicznych upraw. Technologie takie jak drony czy czujniki gleby pomagają zmniejszyć zużycie chemikaliów i wody. Wiele gospodarstw produkuje energię odnawialną, na przykład korzystając z paneli słonecznych czy biogazowni. Mit czwarty. Wszystkie produkty rolnicze zawierają chemię i pestycydy. Jaka jest prawda? Rolnicy używają środków ochrony roślin zgodnie z surowymi normami. Pestycydy stosuje się w minimalnych ilościach zgodnie z regulacjami i badaniami. Wiele gospodarstw wprowadza naturalne metody ochrony roślin, takie jak wprowadzanie owadów pożytecznych czy płodozmian.
Produkty ekologiczne są coraz bardziej popularne i dostępne na rynku. No i nasz mit numer pięć. Rolnicy mają łatwy dostęp do rynku i zarabiają dużo. Sprzedaż produktów to jedno z największych wyzwań rolników. Ceny skupu często są bardzo niskie, podczas gdy koszty produkcji stale rosną. Wiele gospodarstw musi sprzedawać produkty poprzez pośredników, co obniża ich zyski. Problem z pogodą, transportem czy chorobami roślin mogą całkowicie zniszczyć plony. Mit szósty. Wystarczy kawałek ziemi, żeby zostać rolnikiem. Jaka jest prawda? Rolnictwo wymaga dużych nakładów kapitałowych. Zakup maszyn, nawozów, nasion czy zwierząt to ogromny wydatek. Nowoczesne gospodarstwa inwestują w technologie, które mogą kosztować setki tysięcy złotych. Bez wiedzy i doświadczenia trudno prowadzić gospodarstwo w sposób efektywny. Mit siódmy. Rolnicy są przestarzali i nie idą z duchem czasu. Współczesne rolnictwo jest jedną z najbardziej innowacyjnych branż. Rolnicy korzystają z technologii takich jak aplikacje mobilne do zarządzania uprawami, drony monitorujące pola czy roboty do dojenia krów. Młodzi rolnicy wprowadzają nowoczesne rozwiązania, na przykład uprawy hydroponiczne, farmy wertykalne czy biogazownie. Internet pozwala rolnikom na bieżąco śledzić ceny, prognozy pogody czy nowinki technologiczne. Obalenie mitów to sposób na budowanie zrozumienia między rolnikami a resztą społeczeństwa. Dzięki temu ludzie z miast mogą zobaczyć, jak wygląda prawdziwe życie na wsi i jak wielki wysiłek stoi za każdym bochenkiem chleba, który trafia na ich stół. My na dzisiaj kończymy. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Trzymajcie się ciepło. Cześć!